Cześć.
Cześć.
Witamy z trasy.
W końcu ruszyliśmy, ruszyliśmy i wylądowaliśmy na złomie. Ale to tylko po to, żeby sprawdzić, jaka jest waga. Tutaj macie odcinek, w którym się ważyliśmy i zaczęliśmy odchudzanie. Odchudzanie jest takie, że w tym momencie nie mam całego zbiornika paliwa, bo jest trzy czwarte, jest jeden nalany siedemdziesięciopięciolitrowy zbiornik, bo ten drugi nie do końca zasysał, więc go na razie nie nalaliśmy i tak chcemy zobaczyć plus minus, ile będziemy mieli teraz wagi. Kot jest pusty, dużo rzeczy jest zabranych, zobaczymy.
Ja jadę boso. Nie mam butów.
To robimy sprawdzian odchudzania, zobaczymy, co się udało.
Chwila prawdy dwa. O, ktoś wjeżdża. Z drugiej strony.
Elegancko. Widać? dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt. Jeszcze krótki komentarz a propos tej wagi, bo część z Was pod ostatnim filmem napisała, że jeśli ma się bagażnik cokolwiek założony na hak, a w szczególności chodzi o bagażnik rowerowy, to on jest traktowany jako przyczepka i zacząłem szukać tych informacji. Nie ma jakoś tak w internecie możliwości, żeby to znaleźć, dlatego postanowiłem sięgnąć do źródła i zadzwoniłem do zespołu prasowego Komendy Policji w Lublinie. I tam Państwo mi sprawdzili, jakie przepisy regulują to, czy ta waga jest wtedy liczona jak zestaw, czy nie. Niestety nie jest tak kolorowo, bo jakby tak było, to by było super, bo wtedy byśmy mieli troszeczkę większą ładowność, bo bagażnik tak jakby by odchodził od tego D M C. I jedyne przepisy, które regulują bagażniki rowerowe, one się, one się zaktualizowały w dwa tysiące szesnastym roku. Mówią o tablicy, mówią o świetle przeciwmgielnym, o świetle cofania, ale o wadze niestety nic nie ma, czyli w dalszym ciągu jest to traktowane jak ładunek samochodu i trzeba się pilnować tego D M C. A tak a propos właśnie D M C. Drugie pytanie było, dlaczego Groszek nie ma trzy i pół tony wpisanego w dowodzie, bo wynika to z tego, że z fabryki gdzieś tam, gdy przechodził homologację, a najprawdopodobniej było jeszcze to w Niemczech, kiedy był przerabiany na kampera, jest określana jego ładowność. Jest określana ładowność na podstawie tego, co wyszło z fabryki, ewentualnie jakiejś modyfikacji. No i na tą chwilę, gdy Groszek jest specjalnym kempingowym, ma wpisane jakieś D M C, nie ma takiej możliwości, że sobie napiszę pismo i powiem, że chciałbym mieć teraz trzy i pół tony, bo coś takiego w polskim prawie nie istnieje. To, co jest wpisane w dowodzie, to jeśli nie zmieniacie przeznaczenia samochodu, to nie, nie, nie ma możliwości, żeby to zmienić i w Groszku jest tyle, ile jest, to wynika z jego możliwości, a D M C, jakby było wpisane trzy i pół tony, to po prostu ten samochód nie przeszedłby homologacji, no bo pomyślcie sobie, do takiego małego gabarytu tak duże obciążenie, chociaż ja wiem, że w T cztery to jeżdżą jeszcze większym, to po prostu kwestia tego, że nie jest dostosowane do tego ani zawieszenie, ani nie ma na to odpowiednich hamulców, żeby to potem zatrzymać w trakcie jazdy. I nic z tym nie zrobimy. Musimy się tego trzymać tak, jak jest wpisane. Jeszcze szybki pit stop na trasie, bo wprowadzamy jedną modyfikację przed dłuższą trasą. Te gumki, które wkładaliśmy, to one niestety nie wytrzymują zbyt długo, bo sprężyna je ściska i pękają. I ustaliliśmy, jesteśmy u Karola, że zrobimy coś innego. Podłożymy takie podkładki nad sprężynę, które podniosą cztery centymetry groszka, a nie będą się tak rozwalały. Przynajmniej takie jest zamierzenie. No i groszek w górze, tam trochę za głośno, to wam pokażę na zewnątrz. Tak wygląda taka guma po pięciu tysiącach kilometrów z tym obciążeniem, którym jeździliśmy, i stąd też wynikało to, że chcieliśmy zredukować wagę, żeby to zawieszenie troszeczkę odciążyć, no bo jednak kamper to jest kamper, to jest waga. Gumy wymienione, zaraz już wam pokazuję efekt finalny, bo jestem bardzo zadowolony nim. My zrobiliśmy sobie pit stop na goloneczkę, jedną chyba z lepszych w Polsce goloneczek pod Janowem, zajazd przy kominku.
W Lasach Janowskich.
Teraz zrobili tutaj ekspresówkę, trochę ciężko dojechać, ale jak tu będziecie jechać, to polecamy bardzo, zajedźcie, bo warto nawet chwilę pokrążyć, żeby zjeść.
I jest bardzo dobra cena.
A już wam pokazuję, jak teraz wygląda groszek, nowy look. W końcu udało się wyrównać przód z tyłem. Teraz zobaczcie, jak jest fajnie. W końcu ta przerwa jest równa tej przerwie. I jak na razie przejechaliśmy kilkadziesiąt kilo-, kilometrów i nie wpłynęło to jakoś znacząco na trakcję, więc jest ok.
Tak się cały czas zatrzymujemy na trasie. A to goloneczka, a to coś innego, ale nie możemy się doczekać, kiedy już przekroczymy granicę i następny przystanek już na Słowacji.
When life shows an open door, come on, step through. A chance like the purest gold. Come on.
Raport z trasy, bo tak, jechaliśmy przez Słowację, to już pod osłoną nocy. Nie nagrywaliśmy nic, bo przejechaliśmy to tranzytem, ale tak, żadnych pytań, żadnych testów, żadnego nic. I wjechaliśmy do, yy, na Węgry.
Na Węgry.
Na Węgrzech sytuacja wygląda w ten sposób jak na Słowacji, czyli żadnych pytań, żadnych testów i trochę wieje. Znaleźliśmy się na polu pole słoneczników.
Z tym nam się kojarzy, kojarzą w sumie Węgry.
Słoneczniki teraz już trochę są przekwitnięte, bo już jest taka pora roku, ale ogólnie tak, Węgry też traktujemy tranzytowo i za chwilę jedziemy dalej, bo Węgry to nie jest miejsce dla dzikusów, bo tutaj biwakowanie na dziko jest zabronione. Jak się schowacie, tak jak my, gdzieś tam na polu, bo tutaj właśnie spaliśmy, gdzie nas nie będą widzieć, gdzie nie będziecie wjeżdżać bez pytania na jakieś pole gospodarza, tylko przycupniecie przy drodze, to da radę, bo w momencie, kiedy was zgłoszą albo was policja przyuważy, że biwakujecie, to możecie dostać mandat. I to jest jedyny główny powód tego, że z Węgier chcemy jechać dalej i zaraz właśnie pojedziemy w kierunku Serbii. To będzie taka pierwsza granica, gdzie najprawdopodobniej będzie kontrola.
Pewnie już ktoś będzie się nas już pytał o dokumenty, o inne rzeczy.
Na razie jedziemy bezpłatnymi drogami, bo nigdzie nam się nie śpieszy i powoli, powoli przesuwamy się do przodu.
I tak wygląda na razie to podróżowanie w tych czasach dziwnych, gdzie mówią, że Dawid uniemożliwia, a jednak nic o nic nie pyta. Przynajmniej na tę chwilę, kiedy to nagrywamy.
To, co nam się jeszcze najbardziej podoba oprócz słoneczników na Węgrzech, to to, że nawet w sklepach ludzie nie chodzą w maskach. Nie wiemy, z czego to wynika, trzeba to sprawdzić, może wy wiecie i nam powiecie. Ale nam się...
Ale my w Polsce też nie chodzimy, to co to tam nam? Ale dużo ludzi chodzi w sumie.
My, my nie chodzimy w maskach, jesteśmy antymaskowi, yy, ale podoba nam się, że tutaj jest ta wolność maskowa.
I już monetyzacja. Dyn, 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 poszła.
Pokaż, co ty kupiłeś.
Nie próbowaliśmy kiszonek jeszcze węgierskich, więc będzie dzisiaj faszerowana papryka, ogórek, białe to jak się nazywa?
Które?
Białe.
Biały mózg?
No, kalafior i papryka.
Kalafior.
A ogólnie to wszystko w oparach papryki, bo to są Węgry, więc wszystko paprykowe w większości. I będziemy próbować salami.
Sorry, jest jeszcze jedna rzecz, która nam się podoba na Węgrzech. Otóż takie studzienki, hydranty stoją na każdym kroku. Choć jednak w mało którym możemy zatankować wodę, dlatego że mm, albo nie ma rączek do pompowania tej wody, a jeżeli są rączki, to nie ma tego wystającego czegoś i trudno jest się podpiąć. Ale w końcu znaleźliśmy.
To jest właśnie powód, dlaczego nie jedziemy tranzytem przez autostrady, nie chcieliśmy kupować winiety, bo jak się jedzie takimi małymi e, dróżkami, to właśnie można zobaczyć znak, zjechać na takie miejsce.
I odkrywamy nowe miejsca, do tej pory nam nieznane. Za nami jest rzeka Cisa, czyli dopływ Dunaju.
I najśmieszniejsze jest to, że tu jest plaża, tylko że to nie wiecie, to nie jest tak jak u nas, że jest piasek, tylko po prostu traktor sobie zaorał kawałek brzegu rzeki i tutaj ludzie plażują.
No ale że Węgry nie mają dostępu do morza, to Węgrzy bardziej chyba potrzebują być nad wodą, także tutaj jest bardzo duży ruch i korzystają z każdej rzeki.
Z każdego w ogóle zakątka, gdzie jest kawałek wody. No bo wiecie, najbardziej znany jak się jeździ przez Węgry to jest Balaton, a potem takie już pojedyncze jakieś miejsca relaksu letniego to raczej wszyscy omijają i jak lecą gdzieś tam na Chorwację, Czarnogórę, to wtedy yy, często nie odwiedzają takich miejsc, ale warto zjechać, opierniczyć racucha, yy, langosza, racucha.
Langosza, którego nam się chciało od takiego długiego czasu. Langosz miałam na to ochotę od kilku lat. Ostatnio, jak przyjeżdżaliśmy przez Węgry do Polski, Węgry nas nie wpuściły i nie zdążyliśmy nawet langosza zjeść, więc teraz używamy.
Ja mam lepszego, bo mam ze śmietaną, z czosnkiem i z serem. Haha.
Takie rzeczy tylko na Węgrzech. Choć w ogóle w Polsce też można dostać, ale to trzeba jechać do Cieszyna.
A obiad, kolacja to co widzieliście wcześniej na zakupach, na wcześniejszych ujęciach. Także lecimy zaraz Serbia.
I'm calling out for hope, 'cause now I Back on the road, I'm alone again.
To mamy farta, bo <laughs> pięćset kilometrów, pięćset kilometrów, pięćset metrów przed granicą z Serbią wypadek, pijany rowerzysta. Za krzakami jest autostrada, ale ona jest na winietę i bez sensu kupować, musimy stać w korku. Ale mam nadzieję, że zaraz go ogarną, bo już stoimy jakieś dziesięć minut. W ogóle jakoś tak przejazd z północy na południe Węgier to trochę tych wypadków było, różnych rzeczy takich.
Widzieliśmy pościg, ale nie zdążyliśmy nagrać, bo tak szybko jechali, gonili jakiegoś kierowcę.
No, raz jak tankowaliśmy wodę, rzeczywiście nawet był pościg. Więc widzicie, trochę się dzieje. Niby tam niedużo kilometrów, ale jednak dużo zdarzeń na drodze. Thank you.
Thank you.
Bye. Okazało się, że pomógł nam taksówkarz, bo powiedział, że granica jest do dziewiętnastej, my jesteśmy już piętnaście po dziewiętnastej i
I na darmo stoimy i czekamy, aż ten wypadek zostanie sprzątnięty. I chciałam powiedzieć, że bardzo, bardzo lubię Węgrów i w ogóle ten kraj. Czuję się jakoś tutaj dobrze, bezpiecznie. Dobrze mi się zawsze Węgry kojarzyły.
Węgier, Polak, dwa bratanki.
Yy, tak. I jeszcze ten gość, który naprawdę nie musiał tego robić. Spadł nam telefon. Nie musiał tego robić, a przyszedł i powiedział, że bez sensu stoimy, bo właśnie granica została zamknięta i żebyśmy jechali yy, gdzieś indziej. Ile? pięćset?
Nie gdzieś indziej. Normalnie jedziemy autostradą, bo tu już nie trzeba winiety. Dojechaliśmy do zjazdu i teraz kij wie, bo jest wyraźne oznaczenie, że trzeba mieć jednak winietę i teraz jest dosłownie przez autostradę niecały kilometr, osiemset metrów.
Boimy się, że ten przejazd będzie nas za dużo kosztował, ale y, teraz wracać się bez sensu, czekać aż y, tą granicę otworzą, skoro jest całą noc zamknięta, bez sensu.
Próbujemy dzwonić, może ktoś na infolinii nam podpowie to. Infolinia angielskojęzyczna jest czynna do szesnastej, teraz jest już przed dwudziestą i na razie nie wiemy, jesteśmy w kropce. Można by powiedzieć, że chytry dwa razy traci, ale to nie wynikało z naszej chytrości, tylko my tak jeździmy teraz, że nie jeździmy tymi mainstreamowymi drogami w sensie głównymi, bo
Gdybyśmy mieli założony czas, kiedy mamy wrócić, na przykład czternaście dni urlopu, no to byśmy zapłacili tą, tą winietę i byśmy od początku pewnie jechali.
zrozumiałe.
Ale tutaj jest taki mały kawałeczek.
A nam się nigdzie nie śpieszy w sumie.
Teraz mamy takie wątpliwości, bo tak się zastanawiamy, żeby zostać tutaj na noc i nie płacić za to, bo w sumie nie śpieszy nam się.
Ale przed chwilą leciał helikopter i patrolował granicę, więc
Ale i musielibyśmy gdzieś się naprawdę schować, żeby tutaj nocować, bo w, tak jak mówiliśmy wcześniej, na Węgrzech nie można spać w aucie.
gałęziami się okryć.
I nie wiemy, co nam się bardziej <laughs> teraz opłaca, stąd te wątpliwości.
Znaczy można spać na kempingu. Patrzymy, bo tak, yy, niecałe trzydzieści pięć kilometrów stąd jest inna granica. Więc trzydzieści pięć kilometrów to i tak jest mniej niż zapłacić za winietę. A jak nas złapią i nam dadzą jakąś karę, to się okaże, że my byśmy mogli następne pięć lat tutaj na tych winietach sobie podróżować. <laughs> Dlatego, tak jak przed chwilą powiedziałem, to powiedzenie, yy, trzeba chyba na to zważyć i pojedziemy, spróbujemy przekroczyć granicę w innym miejscu.
Ale przed chwilą właśnie spotkaliśmy naszych fanów, którzy jechali do Grecji na wakacje. I oni nam powiedzieli, że właśnie w tamtą stronę jest korek i wrócili się z tego korku, żeby ym, przejechać tą granicę tam, gdzie był ten wypadek. Zobaczyli, że jest wypadek, wrócili, zobaczyli nas. Chwilę gadaliśmy i też mieli taką rozkminę, co robić, z tym, że oni mają kupioną winetę, winietę.
No i tak to właśnie wygląda. Ale jest podróż. Podróż to jest właśnie takie dylematy do rozwiązania i to właśnie uwielbiam. A szczególnie, jak wiecie, ja uwielbiam granice. Tak nie cierpię granic. Po co w ogóle to jest? To powinni polikwidować.
Czyli co? Dzięki nam wiecie już, że jeżeli chcecie przekroczyć, jechać bezpłatnymi drogami przez Węgry i przekroczyć granicę z Serbią, musicie to zrobić przed godziną dziewiętnastą, dlatego że zamykają takie granice, znaczy tą granicę my oznaczymy na naszej mapie, yy, na naszej stronie.
Ona się nazywała jakoś tak dziwnie, Rożkę?
Rożka.
Rożkę?
Oznaczymy ją.
Tak. To, co widać tam, te światełka, to jest granica węgiersko-serbska. I chyba mieliśmy szczęście w nieszczęściu, bo pan nas zapytał, gdzie jedziemy. Powiedzieliśmy, że do Grecji. Czy tak naprawdę to zostajemy w Serbii? I powiedział okej. Ani nie pytał o testy, ani nie pytał o certyfikaty yy, szczypawkowe, więc
Założył, że, że w Grecji, <laughs> jak jedziemy do Grecji, to będziemy robić te testy, albo nie wiem, <laughs> co on założył.
gdzieś z tyłu głowy mam jeszcze to, że jak powiedzieliśmy, że do Grecji, to może gdzieś tam walnął tranzyt, ale chyba by powiedział, że jest tylko tranzyt i się nie zatrzymywać. Przynajmniej jak wracaliśmy wtedy w Turcji, w tym, po tym pierwszym lockdownie, to tak było, że mówili, że tylko tranzyt. A on powiedział okej. Sprawdził, nawet nie patrzyli dokumentów groszka, tylko policjant machnął, jedźcie dalej. Więc
Może za nami była już duża kolejka i dlatego.
za dużo sprawdzania. Więc jesteśmy.
I musiał się produkować po angielsku, bo myślał, że mówimy po rosyjsku. Jakoś, nie wiem, tak jest często, że zagadują do nas po rosyjsku.
No, bez kitu. I chyba ten angielski nas uratował. Taką mam nadzieję, ale udało się, udało się. Cieszymy się bardzo. Dzięki za obejrzenie naszych pierwszych zmagań po tak długim czasie. Jesteśmy strasznie podjarani, bo...
Czytaliśmy dużo o Serbii i fascynuje nas ten kraj coraz bardziej.
A jeśli chodzi o te granice, to tak jak już mówiłem, Nie powinno być granic.
Im bardziej się w niego zagłębiamy. Daniel się ucieszy, że jesteśmy, że już przejechaliśmy granicę, to była dopiero węgierska. Zapomniał, że jest dwuetapowo.
Tak, tak, już w ogóle po węgierskim myślałem, że pani mówi, żeby otworzyć bagażnik, ja mówię, że to jest możliwe, ale bardzo skomplikowane. A ona powiedziała, dobra, to jedźcie, więc
I Daniel się ucieszy, jesteśmy już w Serbii. Ja mówię, poczekaj, za chwilę będzie dopiero serbska granica. A. <laughs>
teraz nie wiemy, czy fart, czy nie, ale kończymy. Hej!
Do następnego.